Witam was, moi drodzy widzowie, dzisiaj w kolejnym odcinku z Warcraft Reign of Chaos. Gramy sobie kolejne misje.
Czekamy tu od wielu godzin, książę. Czy ta twoja przyjaciółka na pewno się pojawi?
Na pewno. Jaina zwykle trochę się spóźnia.
Musimy jej pomóc.
<laughs> Poczekaj, kapitanie, da sobie radę sama. Panowie, oto panna Jaina Proudmoore, agent specjalny Kirin Toru i jedna z najzdolniejszych czarodziejek w królestwie. Widzę, że nie wyszłaś z wprawy. <laughs> Dobrze cię znowu widzieć, Jaina.
I ciebie, Arthasie. Dawno nie podróżowałam pod eskortą księcia.
To prawda. Powinniśmy ruszać w drogę.
Nasze źródła donoszą, że zaraza zaczęła rozprzestrzeniać się od północy. Trzeba sprawdzić wioski przy królewskim szlaku.
No to co, mamy dwóch piechurów, kapitana i Jainę.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście. Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor.
O fuck.
Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście.
To ciekawe.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Mogę pomóc.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Służę światłości.
Jaki mamy plan?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Nie trzeba mi się kłaniać.
To ciekawe.
Służę światłości.
Zabić ogra po kropce.
Światłość jest mą siłą.
Jaki mamy plan?
No i...
Zostaw to mnie. Sam się o to prosisz. Brzmi interesująco.
No.
Zostaw to mnie. Zajmę się tym.
Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan. Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej. Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor.
Książę Arthasie, most na rzece jest chyba w złym stanie.
Na honor.
Co ty gadasz?
Patrzcie, to książę Arthas.
Mądry plan. Na honor.
Witaj, miłościwy panie.
Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Mądry plan. Na
Panie, ktoś zniszczył część mostu po drugiej stronie rzeki. Można ją przejść w innym miejscu, ale nie jest to tak bezpieczne jak dawniej.
mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. Na honor.
Wyrżnąć wszystkich!
Bandyci! Uciekajmy!
Plądrować miasto!
Uratuj nas!
Cię już nie uratuje. Na honor.
Przynajmniej dostaję jeszcze duże obrażenia od ognia.
Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście. Mądry plan.
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Oczywiście. Na honor.
Uhuhu.
To ciekawe. Brzmi nieźle.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Albo dobra.
Jaki mamy plan?
Chociaż nie wiem.
Służę
Czekaj,
To
światłości.
zaraz.
ciekawe.
Oddaj mu to.
Panie, niedaleko stąd jest starożytne święte źródło.
Zostaw to.
Legenda głosi, że jego wody leczą rany i przywracają zdrowie.
W rzeczy samej może się to nam bardzo przydać. Jak najbardziej. Nadchodzi sprawiedliwość.
Zabić murlogów.
Murlok, wodny biegacz. O ile wiem, to była taka gra Murlok.
Oczywiście. Na honor.
Gra przeglądarkowa.
Zajmę się tym. Brzmi nieźle. Nie znoszę przemocy. Zajmę się tym.
Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej.
Ten święty blask leczy nasze jednostki, ale jest taki myk, że on zabija, znaczy rani nieumarłych.
Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście. Nic cię już nie uratuje. W imię króla, mojego ojca. Za mojego ojca, króla.
Łe, łe, łe.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście.
Tarcza przy tarczy, bronić się! Ich strzały nic nam nie zrobią!
Szkielety? Zniszczyć je, szybko! Jakieś niebezpieczeństwo? Co to były za stwory, sierżancie?
Nie umarli, panie. Ludzie z wioski ogarnął obłęd. Próbowaliśmy ich bronić, ale...
Dowiemy się, kto za tym stoi. Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście.
Atakują nasze oddziały!
Za mojego ojca, króla.
Jaki mamy plan? Brzmi interesująco.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Służę światłości. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej. To pewnie miejsce, o którym mówił ten starzec. Kto skosztuje jego świętych wód, będzie uzdrowiony. Za mojego ojca, króla. Mądry plan.
Idziemy dalej.
Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście. Na honor. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan.
Wygląda, jakby ziemia wokół spichlerza całkiem obumarła.
Może to ziarno jest zakażone?
Oby nie. Na skrzyniach jest pieczęć Andorhalu. Stamtąd zaopatrywana jest cała północna część kraju. Jeśli to ziarno jest zakażone, plaga ogarnie wkrótce setki wiosek.
Brzmi nieźle. Sam się o to prosisz.
A, zabić.
Nie znoszę przemocy. Sam się o to prosisz. Nie znoszę przemocy. Sam się o to prosisz. Zajmę się tym. Zostaw to mnie. Nie znoszę przemocy.
Jak najbardziej. Mądry plan.
Brzmi interesująco. Zostaw to mnie. Brzmi interesująco. Zajmę się tym. Zostaw to mnie. Zajmę się tym.
Och.
Brzmi nieźle. Zajmę się tym.
Witajcie, jesteśmy kapłanami z Quel'Thalas. Przybyliśmy zdjąć klątwę, która ciąży na tych ziemiach.
Hojność i mądrość elfów budzi jak zawsze nasz najwyższy szacunek.
Ziemia wokół spichlerza na końcu wioski pokryta jest ohydnym osadem.
Sprawdzimy to. Na honor.
Ci dwaj elfowie kapłani leczą. Elfowie kapłani.
Jak sobie życzysz. Jestem twoim sługą.
Do czego wy u diabła strzelacie?
Ha, chcemy rozwalić te przeklęte szkielety, ser. Cała wioska aż się od nich roi.
Przydałaby się nam pomoc. Musimy zniszczyć magazyn na drugim końcu miasteczka.
Bierzmy się do walki! Ej, ty!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Służę światłości. Mądry plan.
Mogę pomóc.
Czołem! Rusz dupę!
Czekam na rozkaz.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Na honor. Jak najbardziej.
Jaki mamy plan? Zostaw to mnie.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Wskaż nam cel.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście.
Cóż, idziemy dalej i dalej i dalej i dalej.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Na honor. Mądry plan.
Bracia, zostaliśmy zdemaskowani. Uciekajcie, ale nie przerywajcie dzieła. Wybacz, nie czas na pogawędki. Obowiązki wzywają.
Ten stwór wygląda, jakby go zszyli z kilku trupów.
Przyjrzysz mu się później, jak go już zabijemy, zgoda?
Brzmi nieźle.
Twój rozkaz?
Ktoś jest ranny?
Jestem gotów. To dla mnie zaszczyt.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Służę.
Mogę pomóc.
Potrzebna jest moja pomoc? Słucham, przyjacielu.
Gdzie mamy ruszyć? Muszę lecieć. Ja też. Śmierć na gorąco. Słuszny wybór. Poszło! Chodź, mały. Ruszamy.
Ktoś jest ranny?
Światłość jest mą siłą.
Ciekawe.
Widzisz, że rozmyślam?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Gdzie mam ruszyć?
Służę światłości.
Czekam na rozkaz.
Powiedz tylko słowo.
Jasne. Już biegnę. Tak, panie. Czego ci trzeba?
Jestem gotów.
Światłość jest mą siłą.
Co ci dolega? Słucham, przyjacielu.
To ciekawe.
Bierzmy się do walki. Gotów! Rusz dupę. Słuszny wybór. Poszło! Chodź, mały. Ruszamy! Chwila, moment i gotowe. Gdzie mam ruszyć? Wskaż nam cel. Słuszny wybór.
Zniszczyć ten magazyn. Już!
Tak, panie.
Służę światłości.
No.
Jak najbardziej.
Gdzie?
Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość. Plugawy nędznik. Oczywiście. Na honor. Poczuj mój gniew. Nic cię już nie uratuje. Plugawy nędznik. Jak najbardziej. Co to było? I kim był ten czarownik ubrany na czarno?
Podejrzewam, że to nekromanta. Najwyraźniej to on i jego sługusy są odpowiedzialni za tę zarazę.
Założę się, że znajdziemy go w Andorhalu, podobnie jak odpowiedzi na większość pytań.
To jest czarownik Kel'Thuzad. A nieumarli zarażają ziarno, żeby zabić, znaczy przemienić nieumarłych wszystkich ludzi. Także skończymy sobie na tym ten odcinek, także siema, nara, cześć.